Roladki z naleśników faszerowane szpinakiem, serami, mozzarellą i ricottą, zapieczone z parmezanem i polane przepysznym, aromatycznym sosem pomidorowym. To naprawdę wykwintne i przepyszne danie. Przygotowanie zaczynam od przyrządzenia szpinaku. Smażę go przez chwilę na maśle, posypuję solą, pieprzem i po dwóch, trzech minutkach ściągam do ostygnięcia. Po tym czasie przygotowuję sos pomidorowy. Na patelni rozgrzewam masło i oliwę z oliwek. Dodaję rozdrobnione pomidory pelati, wszystko posypuję solą, cukrem i świeżo zmielonym pieprzem. Dodaję sosu chili i łyżkę koncentratu pomidorowego. Wszystko razem mieszam, przez chwilę duszę, a pod koniec duszenia dodaję jeszcze starty czosnek i duszę jeszcze przez jakieś dziesięć minut. A na koniec sos jeszcze blenduję, żeby stał się gładki. No to zabieram się za naleśniki. Robię je standardowo. Mleko, mąka, sól, jajko. Za pomocą miksera robię masę i smażę na patelni. Do naszej potrawy będę potrzebował czterech naleśników. Naleśniki usmażone, no to przygotowuję farsz. Do miseczki wrzucam przestudzony, usmażony szpinak, dodaję ricottę, przyprawiam solą i dokładnie mieszam. I zaczynam formowanie roladki. Na desce rozkładam folię, na niej naleśniki, żeby na siebie nachodząc utworzyły jak największą powierzchnię. Na tą powierzchnię układam masę szpinakowo-serową, na nią plasterki sera mozzarelli, a na ser szynkę parmeńską. Wszystko pomagając sobie folią delikatnie zwijam w duży, gruby rulon. Po czym zawijam go jak cukierka i roluję, żeby stał się jeszcze bardziej sztywny. I tak zawiniętego przecinam na cztero-pięciocentymetrowe roladki, coś jak duże sushi. Pozbywam się z nich folii, układam w naczyniu żaroodpornym, posypuję sporą ilością parmezanu. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na mniej więcej dziesięć minut. A po więcej ciekawych wideo przepisów zapraszam Was tradycyjnie do częstego odwiedzania naszej strony w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Kiedy parmezan nabierze złoto-brązowej barwy na naszych roladkach, wyciągam je z piekarnika. Układam na talerzu i polewam gorącym, mocnym sosem pomidorowym. Dekoruję listkami bazylii i już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę to jeść. Szpinak, zapieczone serki, naleśniki i ten wspaniały sos to genialna kompozycja. Koniecznie zróbcie to w domu.